But someday we'd see Mom again, and we'd look her straight in the eye.
Jednak któregoś dnia znów zobaczymy mamę. Dzieci, które kiedyś kochała, spojrzą jej prosto w oczy i nasz wstyd i beznadzieja staną się jej udziałem.
The children she once loved, and all our shame and hopelessness would become hers.
Ciąg dalszy nastąpi. Tekst Olga Latek, czytał Marek Lelek.
Śledczy przesłuchali już 10 tysięcy osób. Policja umorzyła dochodzenie. A to był dopiero początek.
Czworo cenionych brytyjskich autorów kryminałów powraca do spraw, które zainspirowały ich twórczość.
Sprawa tego podwójnego morderstwa bardzo mną wstrząsnęła.
Przeanalizują niewyjaśnione wątki najgłośniejszych zbrodni popełnionych w Wielkiej Brytanii.
Morderstwo niewinnej rodziny. Ktoś chce ukryć prawdę.
Dopuścił się makabrycznego czynu i nie poniósł kary. Oskarżono go o 8 morderstw.
Toczyła się walka. On kontra policja. Te trzy ofiary nie były jedyne. Szczegółowo opisał 4 inne zbrodnie.
Opowiem Ci o zbrodni UK w środę o 22 na Crime and Investigation.
Stalingrad, grudzień 1942 roku. Czy ktokolwiek przetrwa to oblężenie? Nazywam się Theo Wilson. Wspólnie przyjrzymy się przełomowym momentom historii i prześledzimy bieg wydarzeń. Spójrzcie na jego kieszeń. Idealna broń zamachowca. Największy sterowiec na świecie. Hindenburg. Żeby uwierzyć, trzeba zobaczyć. Teraz możesz.
Powrót do przeszłości w czwartki od 22 tylko na History Channel.
Policja, słucham.
Mężczyzna został postrzelony w klubie Chippendales. Seks, narkotyki, morderstwo, mafia i grupka facetów w stringach. Chippendalesi stali się fenomenem popkultury. Były dwa pokazy dla widowni i za zamkniętymi drzwiami. Dzika impreza. Mieliśmy pokój orgii.
Nic podobnego.
Ochrona była powiązana z mafią. Byli wspólnicy weszli na wojenną ścieżkę. Nick rościł sobie prawa własności do Chippendales. To budziło gniew.
Wszedł, strzelił i wyszedł.
W biały dzień jest wiele niewiadomych. Nie sądziłem, że jest do tego zdolny. Zróbmy przerwę. Nigdy wcześniej nikogo nie zabiłeś?
Chippendales, Mroczne sekrety, we wtorek o 21 na Crime and Investigation.
Niektóre historie zostają z nami na długo. Skłaniają do przemyśleń.
Za każdym razem unikał konsekwencji, przez co stawał się coraz bardziej niebezpieczny.
Crime and Investigation przedstawia głośne sprawy kryminalne, które wstrząsnęły Wielką Brytanią.
Osoby poznane przez aplikacje randkowe stawały się jego ofiarami.
Zapraszam.
Zbrodnia po angielsku, premiera 9 czerwca o 21 na Crime and Investigation.